No 14.25 to jest zdecydowanie wynik, z którego jestem zadowolona. Bardzo się cieszę, że ta najlepsza forma w tym sezonie przyszła akurat na Mistrzostwa Świata. W ogóle cały konkurs był chyba dobry, myślę, w moim wykonaniu, bo 5 skoków powyżej 14 metrów. Trener jest zadowolony, ja jestem zadowolona. Szóste miejsce to jest po prostu coś, co brałabym w ciemno przed konkursem, także jak ktoś powiedział przed moją rozgrzewką, mam nadzieję, że będziesz miała konkurs życia i chyba to był konkurs życia, jak do tej pory. Bardzo się cieszę, że ostatnie dwa sezony były dobre w moim wykonaniu. No i jestem bardzo zadowolona z tych lokat. Szkoda, że na Mistrzostwach Europy nie udało się zdobyć jeszcze medalu. Może to jeszcze przede mną, ale ja podchodzę do tego z wielką pokorą, bo naprawdę dziewczyny bardzo dobrze ostatnio skaczą. Poza tym tutaj no widać było pierwsza trójka Mistrzostw Świata, to są po prostu kosmiczne wyniki, nieosiągalne jak na razie dla mnie, także jestem bardzo zadowolona z tego szóstego miejsca. W ogóle bardzo byłam zadowolona z tego, że już byłam w ścisłym finale. I no i nie wiem naprawdę, co miałabym jeszcze dodać, ale jak widać, przygotowania do sezonów idą cały czas w dobrym kierunku, jakieś kosmetyczne może poprawki i będzie dobrze. No na pewno doping jest niesamowity, niesamowita publiczność, to w ogóle, że tak dużo ludzi przychodzi tutaj, praktycznie każde miejsce na stadionie jest zajęte. No to jest coś, co ogląda się nieczęsto, tym bardziej na zawodach lekkoatletycznych. Wiadomo, to są mistrzostwa świata, ale tutaj w Londynie publiczność szczególnie dopisuje. W ogóle stadion niesamowicie mi się podoba. Bardzo szybka bieżnia. To, że w ogóle poszczęściło nam się i pogoda była zupełnie znośna, nie padało, czego pewnie wszyscy się obawiali tutaj w Londynie, że pogoda może być kiepska. No i nic, tylko się cieszyć.